Tu idźmy, bo to nie gońmy.
Dragon dzisiaj na Helu. Dyszy jak traktor. Tak spacerem zajęty i zmęczony. O, już nie ma czym sikać nawet. Ale łapa w górze. I traktor rusza. Widoki super. Byliśmy widzieć właśnie bunkier przed chwilą. Dragon tu. Tutaj. I siły nie ma. Jak psa zobaczy, to zaraz musi ciągnąć.
Idź.
Kosze wszystkie twoje. No, także widoki super. A Dragon jak to Dragon. Traktor działa. Jutro akcja plaża, znowu będzie wylegiwał się. Może się uda do wody, żeby wszedł. On jak traktor, masakra, nie? Że wyjazd na plusik dobry. Dragon zadowolony. Nie? Mamo, jak myślisz?
Tak.
Zadowolony. Spał w hotelu jak dziecko. I wczorajszą noc, i dzisiejszą. Także oznaka, że się dobrze wymęczył i że jest wszystko super. O, możemy tu na górę pójść jeszcze. Śmigaj tam na górę, Dragon. Jest resztka. Resztka z baterii przeciwlotniczej chyba. No i śmigaj, Dragon, na górę. Tędy, no. Żebym ja się jeszcze nie przewrócił. W klapkach to jest tragedia wyjść. Aha. Jakaś wieża. Ogólnie to wygląda tak. Lasy za nami, morze. Jest. Tak to wygląda. Dragon zipany sobie troszkę dychnie. Ale na zdrowie mu wyjdzie takie chodzenie. Kondycji nabierze. Nabierze sobie troszeczkę kondycji. Pooddycha jodem, świeżym powietrzem. Wyjdzie mu na zdrowie. Woda jest cały czas. O wodzie trzeba pamiętać. Tak to wygląda. Tu się wchodziło. Tak to wygląda. Możemy iść.
Co mamo, idziemy na dół. Tędy chodź. Dragon oczywiście, o, micha z wodą musi być. Woda. Także jak idziecie ze swoimi psiakami, też pamiętajcie, woda podstawa. I dla was, i dla zwierząt. Co chwilę się zatrzymać, nalać wody. Chociaż teraz jest ten plus, że jak się idzie przez takie miejsca, są knajpki, to sami nawet oferują wodę dla zwierzaków, co jest dużym plusem. No bo wiadomo, no, zwierzę nie powie, jak chce się nam pić. Także wody pilnujcie przede wszystkim. Woda jest najważniejsza. No i tak to wygląda dzisiejszy odcinek z Helu. Jutro kierunek Gdańsk. Może Sopot jeszcze się uda, zobaczymy, ale jutro na plaży też głównie. Poleżeć, popływać. Także Dragon też jutro, ono następny raz. Już nie ma czym. Dragon tam nic nie poleciało. Możemy iść dalej. Ale widoki są super. Tu musi być fajnie, to. Idź traktorze, idź. Zejdź z rowerów, tak? Tu. Muzyczka sobie gra. Jak to w takich miejscach bywa. Każde jedno miejsce, każde jedno wejście. Dycha tu, dycha tam. No ale każdy musi zarobić. Tak to wygląda. No. Ale ogólnie chyba z mamą jesteśmy zadowoleni na plus pod względem Dragona, nie mamo?
Tak, Dragon jest bardzo grzeczny. Myślę, że zadowolony z wyjazdu.
Czyli następne wyjazdy Dragona można z powodzeniem brać ze sobą.
Tak.
A i nawet na plaży nie było zbytnio problemu, bo był dosyć grzeczny. Także tak to wygląda odcinek dzisiejszy. Spacerujemy sobie ładnie, obserwujemy, jak to tutaj wszystko wygląda. Pogoda może ze 23 stopnie padało, ale teraz się zrobiło znowu cieplutko, tu następny jakiś. Także na duży plus. Jutro w godzinach wieczornych wrzucę no, następny filmik, dzisiaj ten będzie też, myślę tak około godziny 18-19 go wrzucę. Jutro będzie następny. Tak jak wam mówiłem, codziennie jeden nowy odcinek. Jutro plaża i wieczorem starówka w Gdańsku.
Także tak to wszystko wygląda. No. My już dochodzimy do parkingów. Także pozdrawiamy wszystkich. Udostępniajcie kanał, subskrybujcie. Widzimy się w dniu jutrzejszym. Dragon, pokaż się tutaj. A, no, Dragon się pokaże. Dobra. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, siemaneczko. Cześć.